Witajcie moi drodzy Ludkowie, wy jesteście Ludkowie, ja jestem Wzdychacz i cyfer, cyferek mam nadzieję nie zapomnę, czyli dzisiaj z mojej perspektywy, a z, was, z waszej wczoraj, o, jest osiemdziesiąta piąta rocznica o, wybuchu wojny oraz napadu Niemiec na Polskę. I tutaj, jak wiecie, ja nie jestem mm, zwolennikiem tego rozgraniczenia, że nie, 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 to byli naziści, to nie Niemcy nas zaatakowali, gówno, prawda, Niemcy nas zaatakowali. <clears throat> A że wśród nich byli e, e, większy, w dużej mierze na, naziści, to tylko jakby powiedzieć, że mm, tak pró-, próbować wyodrębnić z grupy kiboli y, tych, którzy idą z tyłu albo z przodu. Ale to nadal kibole, tak? O, dobra, ale wracając z tego kontrowersyjnego jakże zdania, o, za które pewnie dostanę, pewnie dostanę po łapach. Natomiast mm, tutaj pierwszym takim tematem, który w ramach te, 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 tych rozmów o wojnie należy poruszyć, jest temat tak zwanych reparacji. O co, że tak powiem, ten termin oznacza, bo niektórzy z, na, z, nas, z nas mogą nie brylować w no, takich bardziej profesjonalnych terminach. Mianowicie najprostszym językiem jest to odszkodowanie za wojnę. I tutaj pier-, pierwsze, co trzeba, to, co trzeba powiedzieć, przepraszam, o, to jest, że tak naprawdę tym ludziom, którzy to przeżyli, a niektórzy z nich jeszcze żyją, no nic nie zwróci tych kilku lat, tych wszystkich przeżyć wojennych, tak? Niemniej, jeżeli mm, różne, bo tu już nie chcę, tak powiem, wchodzić w temat Unii, jak, jako Unii, a jeżeli różne struktury o, państwowe czy um, korporacyjne wręcz bym powiedział, y, domagają się od nas pewn-, y, pewnych norm, tak? I nas, nas karzą za brak tych norm, między innymi kwestia praworządności w Polsce parę lat temu i oczywiście Unia Europejska, tak? To pasowałoby, żeby ten sam mechanizm sprawiedliwościowy został zastosowany wobec, e, tak nich. No, a niestety, jak wiemy, jeżeli chodzi o mm, reparacje, to no ciężko cokolwiek wyciągnąć od Niemców i nawet nie chodzi o wyciąganie. Chodzi o taką z-, zwykłą sprawiedliwość, przyzwoitość, że skoro, e, ten, że s-, e, skoro nas się karze za nie, niedotrzymanie pewnych norm, terminów, to czemu nikt ich nie ukarze za, no, chciałem powiedzieć wywołanie drugiej wojny światowej, ale umówmy się, że jeżeli chodzi o światówki, Tak przez chwilę pomyślałem o oświatówki, ale jeżeli chodzi o wo- wojny światowe, to umówmy się, że to jest po prostu jeden wielki gotujący się tygiel, tak jak podobnie teraz, miejmy nadzieję, że nie, ale tak jak podobnie teraz, że jakby mamy to jedno wydarzenie, które zaczęło, okej, tak, ale to nie tak, że wszędzie indziej było w ogóle spokojniej i nagle wszyscy, o nie, zaatakowali Polskę. No to wybuchnijmy sobie wojnę światową. Nie. To, to jest paradoksalnie to, co my nazywamy właśnie takim, taką prostą nazwą, jeżeli chodzi o zarówno przebieg, genezę, jak i efekty po niej, to jest bardzo, bardzo skomplikowana, zawiła um, sprawa, która się nawarstwiała nie, nie na zasadzie, że o, pierwszego września trzydziestego dziewiątego, bum, wojna. Nie. To po prostu ktoś, myślę, można powiedzieć, odpalił ląd pod fajerwerkiem, który już był przygotowany dużo, dużo wcześniej. Tak. Natomiast, jeżeli chodzi o kwestię rep- reparacji, no tak powinniśmy się domagać. Czy je dostaniemy? Może jak kiedyś, o, inaczej, to musielibyśmy, że tak powiem, wszy, wszyscy stanąć, jakby wszystkie stronnictwa i tak dalej, i dopiero wtedy to, to mogłoby dojść do skutku. A jeżeli w tym momencie władza obecna mówi, że e, spoko, jakby postawcie sobie muzeum i to nam wystarczy, a e, władza poprzednia mówi nie, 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 reparacje, zresztą słusznie, no to jeżeli nie ma zgody wewnątrz, to jak my mamy, e, że tak powiem, wymusić coś na zewnątrz, tak? To jest trochę jak z rodzeństwem, tak? Że owszem, pojedynczo mogą coś próbować ugrać u rodziców, ale dopiero kiedy, że tak powiem, się zbiorą we dwójkę i zgodnie działają, to mają dość duże szanse przekonać do czegoś rodziców. I tak jest y, troszeczkę z kwestią Niemiec, że jakby musimy zakończyć wewnętrzną wojnę polsko-polską, żeby dopiero móc cokolwiek wymusić na Niemcach. No dobrze. Um, druga sprawa. O, to jest to, że generalnie mniej więcej dopiero w mniej więcej dziewięćdziesiątym pierwszym, dziewięćdziesiątym drugim roku w Polsce było spokojnie po dobrych, żeby nie skłamać, no w sumie można by chyba powiedzieć osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu latach. I ktoś powie, ale przecież wojna się zakończyła tam dużo, dużo wcześniej, nie Andrzeju? Tak i nie. Z prostego powodu. Jakby jak spojrzycie sobie na tak zwane dwudziestolecie międzywojenne, i spokojnie, nie każę wam patrzeć na epokę literacką, chociaż to też się by przydało, to zauważymy, że Bardzo mocne nastroje były w, w ludziach w Polsce, zarówno po, po pierwszej wojnie światowej, jak i w przededniu drugiej wojny światowej. Umówmy się, że tak samo jak teraz, tak samo jak przed pierwszą wojną światową, tak samo jak przed drugą, to się zbierało, a ludzie, zwłaszcza ludzie wykształceni, o, światli, zresztą w dwudziestoleciu międzywojennym e, mieliśmy mm, bardzo mocny dyskurs podróżniczy, tak, i to zarówno wewnątrz kraju, jak i na zewnątrz. I jakby nawet pozostając w kraju, ale jeżdżąc po różnych miejscach, spotykało się, spotykało się obcokrajowców, mówię, jakbym wtedy żył, nie, nie jestem taki stary. I jakby ludzie po prostu wiedzieli, jak jest i czym to grozi. Tak, tak zwane nastroje apokaliptyczne, czyli, czyli generalnie coś się wydarzy, my wiemy, że coś się wydarzy, nie wiemy kiedy, ale się martwimy tym, że coś się wydarzy. Nie? To, mówię, to, to jest troszeczkę jak teraz, gdzie mamy takie trzy czy cztery punkty zapalne na świecie i, że tak powiem, wystarczy jeden zły ruch którejkolwiek ze stron, no i e, mamy trzecią wojnę światową, a jak powiedział bodajże Albert Einstein, o nie wiem na co będzie trzecia wojna światowa, ale czwarta będzie na patyki i kamienie. Powie, powiedział to mm, przewidując, że stworzymy jakąś, jakąś broń, która wręcz cofnie nas w rozwoju. Zresztą umówmy się, kto lubi kino oraz gry z gatunku postapo, tak zwanego, czyli postapokalipsy, no to wie, że scenariuszy na to, żebyśmy poniekąd wrócili do czasów plemiennych i koczowniczych, jest wyjątkowo dużo i nie wszystkie są całkowitym science fiction. Tak. O, prawda? I tutaj właśnie kwestia o tego, że w pewien sposób wojna się nie skończyła. W, znaczy, w, druga wojna światowa nie skończyła się wtedy, kiedy myślimy i nie zaczęła się wtedy, kiedy myślimy. Tak? Ponieważ jeżeli czy Herbert, czy o Miłosz, mam nadzieję, że nie walnąłem w, jeśli chodzi o datowanie, ale myślę, że nie. O, zresztą inni też pisali o, już przed wojną utwory, które ewidentnie o, wskazywały na taki nastrój bardzo, mm, bardzo świadomy tego, że coś się ma wydarzyć. Zresztą o, piosenka o końcu, o końcu świata bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, Gdzie w, jest pewna interpretacja, że tak samo jak ci ludzie o czwartej, tam, jeżeli czterdzieści osiem było bombardowanie, to czterdzieści, załóżmy sześć, że ci ludzie po prostu sobie żyli. Może siedzieli, nocną kawę pili, zły pomysł, ale okej. Może gazetę czytali przy lampce i nagle zaczęła się wojna, tak? Na którą, zresztą mówmy się, że nawet teraz w dobie internetu, w dobie, kiedy praktycznie, nie wiem, wyciągnę rękę, tam, tam mam smartfona, wyciągnę rękę, tylko nie ten smartfon, na tym muszę palec przyłożyć, a nie ryja, yy, twarz pokazać, tak? I mamy dostęp do wszystkich możliwych informacji, czy one prawdziwe są, czy nie, to już jest inna sprawa. Tak, jakby nawet teraz przeczuwamy, że coś, że, że tak powiem, beczka prochu. Zresztą nie bez powodu. O, ile tamte cztery miliardy na fabrykę amunicji w Polsce, coś takiego ostatnio było. Tutaj nie, nie będę się wypowiadał, bo musiałbym to dokładniej o, przeczytać. Nie badałem tematu, a nie lubię y, mówić o tematach, o, na których, co do których nie mam, mm, mam tylko takie dosłownie nagłówkowe informacje. No dobrze. I teraz, a właśnie, powinien rozwinąć ten temat y, wojny, która się nie skończyła, ani nie zaczęła wtedy, kiedy myślimy. Tak? Nie zaczęła, czyli ludzie już przeczuwali, że coś znowu wybuchnie, to nie ma opcji, żeby nie wybuchło, tak? Natomiast ktoś powie, a dlaczego się nie skończyła? I to jest bardzo dobre pytanie, drogi widzu, które sobie zadałeś, o, ponieważ zauważ, że od czasów y, drugiej wojny światowej, tak naprawdę do tego pi razy oko dziewięćdziesiątego pierwszego, dziewięćdziesiątego drugiego, tak, do czasu, kiedy odetchnęliśmy po przewrocie w osiemdziesiątym dziewiątym, jest dużo data, ja nie, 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 nie lubię w cyferki, po <clears throat> o Solidarności i właśnie obaleniu komunizmu w osiemdziesiątym dziewiątym, tak zwanym przerzucenie, przerzuceniu Lecha Wałęsy przez płot, o, to my byliśmy poniekąd niby nie pod zaborami, ale pod zaborami. Jakby tak bardzo jak samą ideę, jak wiecie, um, komunizmu i pewnej równości um, lubię, nie ukrywam. W sensie chodzi mi o tą ideę równości przede wszystkim o, i braterstwa. O tyle zdaję sobie sprawę, że jak bardzo na, sama idea nie byłaby piękna i cudowna, to jak powtarzam już milion razy, idee realizują ludzie. I niestety idee ludzie potrafią wypaczyć. I ona została akurat tutaj wypaczona, że tak naprawdę um, w pewn- nie bez powodu Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, Z S R R. Jezu, nawet nie pomyliłem skrótu. Super. Cudownie. O, tak. Ponieważ rzeczywiście poniekąd byliśmy tak, takim, taką filią rosyjską i to na granicy z, z tym zgniłym Zachodem, tak? Yy, używając nomenklatury ówczesnej. Tak więc od praktycznie Mo-, można by niby przedłużyć ten okres, ale wtedy byśmy wchodzili na, na pierwszą wojnę światową, a tego nie chcemy. Od dwudziestolecia międzywojennego do, no mówię, nie liczyłbym osiemdziesiątego dziewiątego, tylko liczyłbym tak jeszcze z rok, dwa, bo podejrzewam, że tyle, że tak powiem, o, ludziom zajęło przyzwyczajenie się do tego, że w niby wolnym i w niby niepodległym państwie żyją, tak? Także te, tak naprawdę mie-, mieliśmy coś, coś koło osiemdziesięciu lat takiego ci-, ciągłego napięcia, gdzie człowiek wychodził z domu i nie wiedział, czy wróci i kiedy wróci i kiedy, że tak powiem, coś, e, się stanie, prawda? Tak więc tutaj myślenie właśnie o, o drugiej wojnie światowej jako tam trzydziesty dziewiąty, tak unikałem tego, bo w, ty-, w tym momencie on chyba pięć lat trwa, czyli czterdziesty czwarty. Mam, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Jeżeli się pomyliłem, to bardzo przepraszam, ale ewidentnie jakieś zaćmienie dzi-, dzisiaj nastąpiło i nie chodzi o księżyc. O, tak. Wojna nie trwa jakby tyle, ile się ogłasza. Oczywiście e, są daty graniczne i myślę, że dla strukturyzacji dziejowej jest to jak najbardziej w porządku, ale to tak jakby, jakby powiedzieć, że nie wiem, o, bokser mm, y, walczył od, nie wiem, tej do tej rundy. No nie. W pewnym sensie tak samo, o właśnie, w pewnym sensie tak samo jak bokser przygotowuje się do walki zarówno mentalnie, jak i fizycznie, trenując, tak samo ludzie byli w tym dwudziestoleciu międzywojennym mentalnie przygotowywali się, czy byli przygotowani, myśleli, że byli przygotowani na to, że no idzie wojna, będzie problem. Ale znaczy i coś idzie i będzie problem, tak? I, te, i tak samo jakby wa- walka oczywiście kończy się z dzwonkiem, czyli w tym czterdziestym czwartym, jeżeli się pomyliłem, to mnie nie bicie, serio, bardzo proszę. O, tylko ona jeszcze w pewnym sensie trwa. Można powiedzieć, że poniekąd tak długo, jak te żyją ludzie, którzy brali udział w tej wojnie. I to myślę, że nie, nie będzie specjalne przekłamanie. Natomiast u nas dodatkowo zostało to właśnie przedłużone tym o, komunizmem, gdzie nieraz, że tak powiem, znamy historię i legendy, gdzie, no umówmy się, władze komunistyczne się nie cackały z ludźmi. Tak, czyli najpierw mieliśmy to dwudziestolecie niepokoju. Ej, dobra nazwa, może to, może, może to gdzieś kiedyś użyć. Najpierw mieliśmy to, ten, to, to dwudziestolecie niepokoju, później mieliśmy wojnę sensu stricto, a później mieliśmy komunizm, który nie pomógł w jakby regeneracji, w radzeniu sobie z traumą, o, prawda, wojenną. No dobrze, dzisiaj myślę zostawię Was bez y, żadnego pytania. Może sami sobie zadać pytanie w, w komentarzach, czemu was, wasz prowadzący zapomniał daty zakończenia wojny. Tak, to jest bardzo dobre pytanie.
Aczkolwiek odpo- odpowiedź na to jest prosta. E, tak więc, cóż, mam nadzieję, że w przeciwieństwie do tych osiemdziesięciu pięciu, wróć, w przeciwieństwie do ludzi te osiemdziesiąt pięć lat temu, o teraz dobrze, o wy tę niedzielę, ten dzień, pierwszego września, na szczęście nie w szkole, ale spędziliście o, bardzo dobrze i do zobaczenia i trzymajcie się.